Cześć, witam Ciebie serdecznie w kolejnym wideo. Dzisiaj pokażę Tobie, jak stworzyć reklamę na YouTubie, więc jeżeli interesuje Ciebie ten temat, jak stworzyć reklamę, jak promować siebie jako początkującego twórcę na YouTubie, jak zarabiać na YouTubie, zostań ze mną do końca tego wideo i zaczynamy. Pierwsze, co musisz zrobić, to oczywiście musisz sobie założyć konto Google Ads. Nie jest to trudne, ponieważ możesz użyć tego samego e-maila, do którego zarejestrowałeś się na platformie Google, na YouTubie. To tak naprawdę jest wszystko to samo. Po setupowaniu wszystkiego i ustawieniu wszystkich płatności, no bo oczywiście jest to płatne, ale jeżeli zostaniesz ze mną do końca tego wideo, to pokażę Ci moje wyniki za moją poprzednią kampanię, gdzie promowałem jedno ze swoich wideo na YouTubie i naprawdę to nie są zawrotne kwoty, ale to te informacje zostawię na sam koniec. Także jesteśmy tu na moim koncie, jak możesz zobaczyć, Mariusz Andrzejewski, tutaj wszystko się zgadza i przechodzimy do tworzenia nowej kampanii. Klikasz tutaj nowa kampania, wyświetli się tutaj Tobie tych siedem opcji i tak naprawdę możesz zrobić kampanię na sprzedaż, na pozyskiwanie klientów, ruch w witrynie, w witrynie, rozważenia z zakupu danej marki, świadomość, proponowanie aplikacji, ale to, co ja dzisiaj Tobie pokażę, kampanię, którą ja stworzyłem na YouTubie, jest to utwórz kampanię bez podawania odpowiedniego celu, więc kliknij tutaj. I oczywiście tutaj możesz też wybrać przez sieć wyszukiwania, przez sieć reklamową, kampanię produktową. To naprawdę wszystko zależy od tego, do jakiego celu będziesz używał tej reklamy. Ja będę promował jeden ze swoich materiałów wideo, więc oczywiście klikam tutaj materiał wideo. Zostaniesz przeniesiony tutaj na, na kolejną podstronę. Ja wybieram dla siebie niestandardową kampanię wideo i klikam dalej. Nasza kampania już jest stworzona i teraz możemy krok po kroku przechodzić sobie do e, wszystkiego. Czyli tak naprawdę na samym początku tutaj oczywiście wpisujesz nazwę kampanii, którą chcesz stworzyć dla, dla swojego materiału. Napiszę test jeden. Tutaj w tej kampanii wybierasz sobie budżet i daty, od kiedy chcesz zacząć. Dla całej tej kampanii możesz sobie ustalić budżet, nie wiem, w zależności od tego, ile masz pieniędzy, ile chcesz przeznaczyć, ale ja po prostu dla, na samym początku chyba w tamtej kampanii zaczynałem na pięć złotych dziennie. Data rozpoczęcia, tu oczywiście zaznaczasz, kiedy chciałbyś, żeby ta reklama zatwierdzona przez Google, przez YouTube'a, ale musisz wiedzieć o tym, że potrwa to co najmniej jeden dzień roboczy. Także jeżeli będziesz tworzył swoją kampanię i na przykład chcesz wystartować w określony dzień, wszystko masz gotowe na określony dzień, upewnij się, że wszystko w Google Ads zrobisz co najmniej dwa dni wcześniej, żeby cały dzień roboczy był przeznaczony na to, aby ta reklama została dla Ciebie zatwierdzona. Oczywiście analogicznie wybierasz datę zakończenia, możesz zostawić ją otwartą i wszystkie rzeczy, te statystyki, jak również zatwierdzać Pauzować wszystkie kampanie. Możesz oczywiście później robić z dalszego, z dalszego menu już od kampanii. Sieci. Ja oczywiście chcę, żeby moja reklama była wyświetlana tylko i wyłącznie na YouTubie w, podczas wpisywania fraz w wyszukiwanie YouTube'a, jak również będzie ona rekomendowana przez osoby, które oglądają dany film, ponieważ wszystkie frazy kluczowe, wszystkie tagi, to jak opisujesz ten film, YouTube będzie oczywiście też promował Twoją reklamę w odpowiednich niszach i kategoriach, ale do tego też jeszcze wrócimy. Następna, wybranie języka. Oczywiście, jeżeli jesteś i działasz w polskim, no to wpisujesz polski. Jeśli chcesz, żeby masz inny język niż polski, oczywiście wpisujesz ten język, który Ciebie interesuje. Lokalizacja, ja oczywiście też zostawię tutaj Polskę. Teraz jeżeli chodzi o tryb zasobów reklamowych, tu jest taka kwestia, że Twoja kampania może być wyświetlana poprzez treści nadmiernie wulgarne, obrazowe. Może być Twoja reklama wyświetlana przy umiarkowanych wulgaryzmach, przy bardzo neutralnych materiałach, jakichś takich lekkich. Także tu oczywiście też musisz się zastanowić, jaką markę promujesz, gdzie Ty chcesz, aby Twoje materiały się po prostu ukazywały. Ja zawsze y, wykorzystałem tutaj tą opcję zalecaną przez YouTube i nigdy nie miałem z tym żadnego problemu. Dobra, następne. Tutaj w wykluczeniach typy i etykiety możesz zrezygnować z wyświetleń reklam w treściach, które nie pasują do Twojej marki, więc też przeczytaj sobie tutaj, co pasuje do Ciebie, a co nie i po prostu to zaznacz. Nazwa grupy reklam. Tu oczywiście wpisujesz odpowiednią nazwę dla odpowiedniej grupy, ponieważ możesz sobie ustalić kilka reklam do jednej kampanii, aktywować je wszystkie i zobaczysz, która kampania lepiej zachowuje się w ciągu jednego miesiąca i po prostu pozostałe wyłączyć. W tym momencie będziesz wiedział, czy na przykład dany tekst, dana miniaturka, czy po prostu coś, co w jakiś sposób opiszesz tą reklamę, będzie działało lepiej lub mniej, a im reklama będzie bardziej popularna, to YouTube też sam będzie ją promował i Ty będziesz płacić za nią mniej, ponieważ YouTube sam zauważy, algorytm YouTube'a sam zauważy, że ta reklama jest bardzo popularna i po prostu Ty jeszcze na tym korzystasz. Więc tutaj piszę test jeden. Dane demograficzne możesz zaznaczyć konkretnie, komu ma się wyświetlać Twoja reklama. Płeć, wiek, jaka jest Twoja grupa odbiorców. Naprawdę, zanim po prostu usiądziesz jeszcze do tego, zastanów się dokładnie, zobacz swoje statystyki na YouTubie. To będzie zależało od tego, że zapłacisz za tą reklamę mniej, a dotrze ona do większej liczby odbiorców. Tutaj możesz zaznaczyć słowa kluczowe, tagi, które wpisujesz do swojego materiału wideo i w tym miejscu zaczniesz szukać bardziej sprecyzowanej grupy odbiorców. Ja na przykład może wpiszę zarabianie w internecie. Tutaj oczywiście też musisz sobie przestudiować, powpisywać te, te, te frazy, które Ciebie interesują. Tutaj oczywiście możesz jeszcze bardziej szczegółowo, kim są na przykład status rodzicielski, przestudiować sobie to wszystko, poklikać, poczytać, bo tak naprawdę to wszystko zależy od tego, do kogo chcesz z tą reklamą dotrzeć. Więc tutaj musisz po prostu przeklikać wszystko, poczytać, zastanowić się i zrobić wszystko oczywiście pod daną Twoją niszę, daną Twoją kategorię. To wszystko jest po prostu miejsce na to, żeby tutaj to wpisać. Kolejna zakładka to są słowa kluczowe. Pisz po prostu wszystkie te tagi, które y, odzwierciedlają Twój materiał wideo, Twój film. I tak jak tu masz napisane, dzięki kierowaniu na słowa kluczowe możesz wybrać słowa i wyrażenia związane z Twoim produktem lub usługą. Tutaj oprócz słów kluczowych możesz też wpisać adres witryny internetowej, z którą powiązany jest Twój materiał wideo. Podobnej kategorii. Może stronę internetową Twojej konkurencji. Ja tutaj wybrałem tak po prostu fitness dla, dla mężczyzn i teraz wpiszę tutaj adres tej witryny, robię kopiuj wklej i teraz zobacz, że automatycznie masz słowa kluczowe już dodane i po prostu możesz je sobie jeden po drugim dodać i one się po prostu pojawiają tu w lewej stronie kolumny jako słowa kluczowe lub też możesz po prostu kliknąć i dodać wszystkie. I to jest po prostu rewelacyjnego, coś bardzo, bardzo, co ułatwi Tobie pracę, jeżeli chodzi o dobór odpowiednich słów kluczowych i fraz. Po prostu wybierz witrynę albo swoją, albo Twojej konkurencji i wtedy po prostu będziesz miał słowa kluczowe dobrane do Twojego materiału wideo. Oczywiście, jeśli pasują. Tutaj w zakładce temat możesz wyświetlić nisze i kategorie, w których chcesz wyświetlać swoje reklamy. Na przykład już zostańmy piękno i fitness, tak? Jeżeli moje wideo byłoby w kategorii piękno i fitness, to oczywiście wszystkie te rzeczy mogę zaznaczyć, ponieważ ja bym chciał, żeby moje wideo pokazywało się osobom, które są zainteresowane właśnie fitnessem, zdrowym sposobem życia, odżywianiem się, nie wiem, no po prostu w tej kategorii. Nie zaznaczę tutaj gier komputerowych oraz, nie wiem, dom i ogród, tak? Chodzi o to, żebyś wybrał tematy i kategorie, które opisują Twój materiał wideo, bo tylko w tym momencie Twoje wideo będzie wyświetlane osobom, które są już tym zainteresowane. I nie musisz się martwić o to, aby dodatkowo jakoś, nie wiem, tagować, czy, i czy po prostu opisywać jeszcze w super sposób wideo, bo przy tym kreatorze kampanii reklamowej w Google Ads, jakie robisz do swojego wideo, właśnie ograniczasz ten zasięg do osób, które akurat już się tym interesują, więc masz większe prawdopodobieństwo, że klikną i obejrzą to wideo, ponieważ to jest rzecz, która ich jest, interesuje, to jest ich hobby. To jest naprawdę bardzo, bardzo fajna rzecz, z której możesz skorzystać. Miejsca docelowe jest to również bardzo, bardzo fajna i ciekawa funkcja, ponieważ polega ona na tym, że możesz wyświetlać Twoje wideo do określonych kanałów na YouTubie. Znajdźmy teraz jakiś kanał, jeżeli chodzi o fitness. I zobaczmy sobie tutaj, czyli wpisałem trening na biceps. vidIQ podpowiada, że najbardziej popularnym twórcą jest Tomek Grzymski, więc wchodzimy sobie na wideo. Możesz sobie wejść na kanał, skopiować jego link do głównego kanału, przejść do swojej kam- kampanii reklamowej i wyświetlić się osobom, które oglądają kanał pana Tomasza Grzymskiego. Czyli to jest bardzo, bardzo fajna funkcja, ponieważ Twoje wideo będzie promowane już nie w jakiejś tam kategorii typu fitness, zdrowy tryb życia, sport, rekreacja, coś takiego, tylko wybierasz już konkretne kanały YouTube, konkretne filmy, konkretnego twórcę, gdzie chcesz promować swoje wideo. I Twoje wideo będzie po prostu wbite jako pierwsze, jako reklama lub na samym dole. Zaraz zobaczysz po, po tym, jak przejdziemy do tego momentu. Więc naprawdę jest to rewelacyjne, rewelacyjne narzędzie, jeżeli chodzi o po prostu promowanie Twojego wideo, bo wrzucasz się nad popularnymi kanałami, wrzucasz siebie nad popularnymi wideami, nad popularnymi materiałami wideo i w tym momencie jest dla Ciebie szansa, aby się wybić, aby ci, którzy interesują się danym tematem, daną niszą, mogli zobaczyć Ciebie i odkryć Ciebie. Określanie stawek, tyle ile chcesz zapłacić za każde kliknięcie. Tutaj muszę, y, musisz wiedzieć za to, że y, tworząc reklamę na y, YouTubie, nie płacisz za wyświetlenie reklamy, nie płacisz za wyświetlenie samej Twojej miniaturki. Dopiero zapłacisz, kiedy ktoś obejrzy Twoją reklamę dłużej niż trzydzieści sekund. Także za pierwsze trzydzieści sekund w ogóle nie płacisz. zero przecinek dwadzieścia groszy. Zobaczymy, czy to po prostu przejdzie. Jak najbardziej. Nie ma tutaj w tym żadnego problemu. I tutaj wklejasz adres materiału, który chcesz promować. I oczywiście tu masz reklamę InStream, która będzie wyświetlana w trakcie filmu, ale to, co ja skorzystałem dotychczas i co ja bym rekomendował dla Ciebie jako początkującego twórcę, albo jeśli to jest Twoja pierwsza reklama, wybierz sobie opcję reklamę Discovery, Ponieważ, tak jak mówiłem, będziesz na samej górze jeszcze przed pierwszym, pierwszą osobą, która jest najbardziej popularna, jeżeli chodzi o proponowane wideo. I tak samo będzie, jeżeli chodzi o komputer. Zaraz tu masz oczywiście pasek wyszukiwania. Jeżeli wpisze, ktoś będzie wpisywał tutaj w ten pasek e, ćwiczenia na biceps, fitness, et cetera, et cetera, to Twoje wideo będzie wyświetlało się tutaj. Albo oczywiście, jeżeli ktoś wejdzie na kanał pana Tomasza Grzymskiego, gdzie to tam było? O. Jeśli ktoś wejdzie na kanał pana Tomasza Grzymskiego i, i stwierdzi, o kurczę, wejdę teraz, zobaczę, co tam Tomek nowego nagrał, to Twoje wideo będzie jako pierwsze wyświetlane na kanale pana Tomasza Grzymskiego, ponieważ wybrałeś jego kanał jako swoją konkurencję, jako powiązaną niżej tematykę i Twoje wideo będzie wyświetlało się jako pierwsze. Tutaj oczywiście, czyli to jest rodzaj reklamy Discovery, czyli nowe osoby, które Ciebie jeszcze nie znają, nie znają Twojej twórczości, mają odkryć Twój kanał poprzez tak skonstruowaną i tak skonfigurowaną reklamę. Oczywiście tutaj wpisujesz tekst, OK, zapraszam Ciebie na mój trening i tutaj masz oczywiście tekst, który się pojawia, nazwa Twojego kanału i oczywiście i tutaj po prostu w każdą z tych głów, tutaj nie ma tam za dużo znaków, ale po trzydzieści, po trzydzieści parę będziesz po prostu wpisywał swój tekst do Twojego filmu, do Twojego materiału i oczywiście na samym końcu robisz utwórz kampanię. Dobra, i teraz jeżeli zostałeś już do samego końca, pokażę Tobie moje statystyki w wideo, którego reklamowałem na moim koncie AdSense w Google i zacząłem tą reklamę w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku i tak reklama trwała aż do końca dwa tysiące dziewiętnastego roku. W styczniu wyłączyłem tą reklamę, więc jak możesz zobaczyć tutaj na tym pierwszym slajdzie, wyświetleń było trzydzieści trzy przecinek trzy tysiąca i obejrzeń trzysta pięćdziesiąt. Średni cost per view to było dziesięć groszy i współczynnik obejrzeń to był jeden procent. Kolejna informacja, tutaj możesz zobaczyć, że zapłaciłem za całe pół roku trzydzieści cztery złote. pięć miesięcy, kiedy ta reklama była aktywna i miałem trzysta czterdzieści dziewięć obejrzeń. Tutaj kolejna bardzo ciekawa statystyka. Ja ustawiłem moje wideo, mm, widziałeś krok po kroku, jak przechodziliśmy przez wszystkie, przez wszystkie etapy. Jeżeli chodzi o dane demograficzne, na samym początku włączyłem mężczyzn i kobiety od tam przypuśćmy osiemnastego do pięćdziesiątego roku życia, ponieważ nie wiedziałem, kto będzie tak naprawdę moją grupą docelową I po trzech miesiącach wyszło na to, że moim wideo zainteresowani są tylko mężczyźni. Więc kobiety wyłączyłem od razu i zostawiłem reklamę tylko i wyłącznie dla, dla wyświetlania dla mężczyzn. Można to zrobić podczas trwania reklamy, nie ma z tym żadnego problemu. Możesz zobaczyć, ile zostało wyświetlone na telefonach komórkowych, na tabletach, na komputerach, na telewizorach. Czyli tak naprawdę wniosek kolejny z tego, że urządzenia mobilne rządzą. Dobra, i tutaj sieci oraz też taka informacja dzień i godzina, więc możesz zobaczyć tutaj filmy w YouTube oraz wyszukiwarka w YouTube. Tutaj za filmy wyświetlane w YouTube mam średnią dwanaście groszy za kliknięcie i obejrzenie. Natomiast jeżeli chodzi o wyszukiwarkę, jest to dziewięć groszy. Także po prawej stronie nawet możesz zobaczyć, jeżeli chodzi o każdy dzień tygodnia, w jakie dni była największa aktywność osób, które obejrzały moje wideo, które były tym zainteresowane. Dzięki serdeczne, że wytrwałeś ze mną do końca. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie bardzo wartościowy. Jeśli tak, daj łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał. Jeśli uważasz, że ktoś mógłby również czerpać z tego jakąkolwiek wiedzę, udostępnij ten materiał. Napisz oczywiście komentarz, co Ci się podobało w tym wideo, jakie materiały chciałbyś zobaczyć na moim kanale, co Ciebie interesuje. I do zobaczenia następnym razem. Cześć!